Kraje o największej liczbie prostytucji. Prostytucja jest jednym z najstarszych zawodów i można ją obecnie spotkać we wszystkich częściach świata. Co więcej, ze względu na sytuację gospodarczą i polityczną, jakiej doświadczają niektóre kraje, w ostatnich latach wzrosły wskaźniki prostytucji. W wielu krajach wskaźnik prostytucji jest bardzo wysoki i jest ona nawet postrzegana jako stała praca. Czy wiesz, że prostytucja jest jednym z najbardziej kontrowersyjnych i najstarszych problemów świata? Na przestrzeni dziejów łączono ją z biedą, nierównością, a w niektórych przypadkach z turystyką seksualną. Wiele osób zwraca się w stronę prostytucji z powodu braku pracy lub desperacji ekonomicznej. Jest to zjawisko, które dotyka głównie osoby bezdomne. Chociaż prostytucja jest często kojarzona z krajami rozwijającymi się w wielu miejscach na świecie, nawet w krajach rozwiniętych, pozostaje gorącym tematem ze względu na bardzo zróżnicowane przepisy i regulacje. Niektóre kierunki turystyczne słyną z przyciągania turystów poszukujących usług seksualnych, tworząc całe gałęzie przemysłu wokół prostytucji. W niektórych krajach poważnym problemem są sieci handlu ludźmi w celu wykorzystywania seksualnego. Wiele ofiar jest zmuszanych do prostytucji w ekstremalnych warunkach. W tym filmie zobaczysz 6 krajów o najwyższym wskaźniku prostytucji. Kraj numer 1, Tajlandia. W Bangkoku można spotkać największe na świecie skupisko prostytutek. Chociaż prostytucja jest zakazana, jest całkowicie widoczna na ulicach Bangkoku czy Pattaya. Rząd od jakiegoś czasu debatuje nad jej legalizacją. Istnieje jednak kilka powodów, dla których należy go zakazać, ponieważ jest on ściśle powiązany z handlem ludźmi i prostytucją dziecięcą. Tajlandia jest znanym na całym świecie kierunkiem turystycznym ze względu na piękne plaże, świątynie i egzotyczną kulturę, ale ma także jeden z najbardziej znanych sektorów prostytucji na świecie. Chociaż prostytucja jest w Tajlandii nielegalna, jest to działalność głęboko normalizowana w wielu częściach kraju, zwłaszcza w miastach turystycznych, takich jak Bangkok, Pattaya i Phuket. Kraj numer 2, Kambodża. Jak podaje portal Salamanca Al Dia, kraj ten jest jednym z głównych ośrodków dziecięcej prostytucji na świecie. Obecnie 22% turystów przyjeżdżających do Kambodży robi to w celach seksualnych. Szacuje się, że w tym kraju co najmniej 1/3 osób świadczących usługi seksualne to 18-letni chłopcy i dziewczęta, w większości pochodzenia khmerskiego. Jest to szczególnie prawdziwe w stolicy Phnom Penh i pobliskich obszarach miejskich. Kambodża to fascynujący kraj, pełen piękna i kultury, ale ma też dość złożoną historię, jeśli chodzi o prostytucję. W Kambodży, podobnie jak w wielu innych krajach, prostytucja jest nielegalna. Jest to jednak bardzo powszechna działalność na tajnym rynku i często jest ukryta na widoku. Duże miasta, takie jak Phnom Penh, Siem Reap i obszary przybrzeżne, takie jak Sihanoukville, to dobrze znane miejsca turystyczne, w których prostytucja jest dość widoczna. Kraj numer 3, Holandia. Od 2000 roku prostytucja została w Holandii całkowicie zdekryminalizowana i uregulowana.
Szacuje się, że do 2019 r. W całym kraju było od 20 000 do 30 000 kobiet, z czego 2/3 to cudzoziemki. Jednym z celów legalizacji było położenie kresu handlowi ludźmi w drodze regulacji, ponieważ według raportu Fondation Scelles od 50% do 90% kobiet w dzielnicy Czerwonych Latarni jest prawdopodobnie ofiarami handlu ludźmi. Holandia, a zwłaszcza jej stolica Amsterdam, słynie z dzielnicy Czerwonych Latarni, miejsca, w którym prostytucja jest całkowicie widoczna i stanowi część turystycznego krajobrazu. Jednak w przeciwieństwie do innych krajów, w których prostytucja jest tematem tabu lub tajnym, w Holandii zdecydowano się uregulować tę działalność. I chociaż jej legalność i sposób zarządzania prawami osób świadczących usługi seksualne są dla wielu wzorem, sytuacja jest bardziej złożona, niż się wydaje. Kraj numer 4, Kolumbia. Sekretariat do spraw Integracji Społecznej, Rodziny i Praw Człowieka w Medellin zwrócił uwagę, że liczba prostytucji wzrosła z powodu braku możliwości zatrudnienia, trudności ekonomicznych i migracji. W Kolumbii prostytucja nie jest zalegalizowana, ale jest kontrolowana, gdyż w miastach, w których jest to dozwolone, istnieją strefy tolerancji. Prostytucja w Kolumbii ma długą historię i podobnie jak w wielu innych krajach wiąże się z biedą, nierównościami społecznymi i, niestety, wyzyskiem kobiet i mężczyzn, zwłaszcza w dużych miastach. W Kolumbii prostytucja nie jest zjawiskiem występującym wyłącznie w niektórych dzielnicach lub obszarach, ale jest widoczna w różnych częściach kraju, takich jak Bogota, Medellin, Cali i Cartagena, gdzie prostytucja jest w wielu przypadkach powiązana z turystyką i życiem nocnym. Kraj numer 5, Republika Dominikany. Działalność ta koncentruje się głównie w nadmorskich miejscowościach takich jak Las Terrenas, Cabarete, Sosua i Boca Chica, gdzie kobiety mają mniejsze możliwości ekonomiczne. Według Scholarly.com liczba osób świadczących usługi seksualne w kraju waha się od 6000 do 10 000, a wielu z nich pochodzi z sąsiedniego kraju, Haiti. Populacja nielegalnych imigrantów z Haiti jest jedną z głównych przyczyn powszechnej obecności prostytucji w kraju. Prostytucja na Dominikanie jest rzeczywistością od wieków. Na przestrzeni dziejów prostytucja była kojarzona z biedą i nierównościami społecznymi, zwłaszcza na obszarach wiejskich, gdzie wiele osób, zwłaszcza kobiet, jest zmuszonych sprzedawać swoje ciała, aby przetrwać. Co więcej, branża seksualna w tym kraju jest powiązana z turystyką, i to nie do końca turystyką luksusową, ale raczej turystyką seksualną, która pochodzi z wielu krajów, zwłaszcza ze Stanów Zjednoczonych i Europy. Kraj numer 6, Indie. W Indiach prostytucja ma wielowiekową historię. W czasach starożytnych w świątyniach poświęconych boginiom odbywały się rytuały i praktyki, podczas których kobiety wykonywały rodzaj usług seksualnych w ramach kultury religijnej. Tak, dobrze to słyszałeś. Ale oczywiście dzisiaj sytuacja jest znacznie bardziej skomplikowana. We współczesnych Indiach prostytucja pozostaje bardzo widocznym problemem, szczególnie w dużych miastach, takich jak Bombaj, Kalkuta i Delhi.
Choć prostytucja nie jest surowo zabroniona, jest pełna sprzeczności i oczywiście nie jest sprawą prostą. Ale czy prostytucja jest legalna w Indiach? Cóż, technicznie rzecz biorąc, nie jest to nielegalne, ale nie jest też całkowicie regulowane. Prawo indyjskie nie karze osób zajmujących się prostytucją, ale zabrania działań takich jak stręczycielstwo i wyzysk. Oznacza to, że jeśli jesteś osobą, która decyduje się na samodzielną pracę w tej branży, technicznie rzecz biorąc, nie popełniasz przestępstwa. Jeśli jednak jesteś wykorzystywany lub jeśli w branży seksualnej utrzymujesz się z cudzych dochodów, wpadasz w kłopoty. I tak dotarliśmy do końca tego filmu, w którym badamy trudną rzeczywistość prostytucji w różnych krajach na całym świecie. Jak widzieliśmy, jest to złożony problem powiązany z ubóstwem, nierównością płci, wykorzystywaniem seksualnym i handlem ludźmi. Chociaż w niektórych krajach obowiązują przepisy i środki regulujące lub eliminujące prostytucję, rzeczywistość jest taka, że jest to ogromny przemysł, często ukryty pod powierzchnią, dotykający każdego dnia tysiące ludzi. Należy pamiętać, że za każdą historią prostytucji stoją ludzie z marzeniami, prawami i historią, o której często się zapomina lub ignorowa. Choć jest to problem globalny, jest też nadzieja. Wiele organizacji, rządów i aktywistów pracuje nad podniesieniem świadomości, zapewnieniem ochrony, a przede wszystkim zwalczaniem wyzysku. Jest jeszcze kilka krajów, ale zostawimy to na inny film, więc nie zapomnij zostawić polubienia i zasubskrybować więcej takich filmów.